Witam Was, kochani, dzisiaj z moim słoneczkiem, e, które dzisiaj jest takie dosyć senne. Witajcie, kochani, witam Was serdecznie e, na moim kanale Moje Magiczne Miejsce. I dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować y, wszystkie kamienie, które chronią zodiakalnego byka. Kochani, były takie zapytania na moim kanale o ten znak, zatem szybko śpieszę nie tylko przedstawić Wam e, piękne kwiaty, oczywiście, które już widzicie od dwóch dni, e, nie tylko e, powitanie z cudownym kotkiem, e, szkockim wisłouchym, e, Timonkiem, który przyjechał do mnie z Łodzi e, wraz z Ragdolem Kamerunkiem, ale również, moi kochani, dzisiaj chcę pokazać Wam te najistotniejsze kamienie ochronne dla byka. Zatem, zatem kochane byki, waszym takim najważniejszym kamieniem, najważniejszym kamieniem jest kwarc różowy. Oczywiście jest to kamień miłości i wszystko jedno, czy jest to kobieta, czy mężczyzna. Taki kamyczek w waszym, w zasięgu waszego wzroku lub bryłkę w kieszeni lub w jakiejś torbie, którą nosicie, czy w portfeliku. Zawsze kwarc różowy powinien być. Dla pań mamy łatwiejszą sytuację, bo pani może założyć taki przepiękny naszyjnik z kwarcu różowego, który jest tylko kamieniem, jak widzicie. Natomiast oczywiście możemy, możemy również założyć pierścionek z kwarcem różowym. Pierścionków z kwarcem różowym jest bardzo dużo, kochani. Zatem jest to, tak jak mówiłam, kamień, kamień miłości, zapewnia miłość i łagodność, kochani. Zatem kwarc różowy jest pierwszym kamieniem dla byka. Następnym kamieniem jest szmaragd. Pamiętacie, jak mówiło się szmaragdowa woda, czy szmaragdowe oczy? Czy szmaragdowe oczy? Tu może w, W takim świetle ten szmaragd troszeczkę inaczej wygląda, ale uwierzcie mi, jest to szmaragd, jest to obrączka ze szmaragdem, która bardzo ciekawie wygląda do odpowiedniej stylizacji. Kochani, tutaj centralnie też mamy szmaragd, a nie turkus. Jest to taka biżuteria etniczna z mosiądzem, bardzo stara, która trafiła do mnie jako prezent, ale ten szmaragd w środku i nieliczne turkusy, oczywiście poza innymi agatami, które tutaj są również umieszczone. Szmaragd jest kamieniem w centralnym miejscu. Kochani, następnym kamieniem jest zielony malachit. Pamiętacie, wczoraj pokazywałam malachitowe korale, są malachitowe kulkowe bransoletki, są najróżniejsze przedmioty, są pierścienie, jest to kamień nieprzezroczysty, czasami ciemnozielony, czasami trochę cieniowany, czasami są najróżniejsze, kochani, wzory stworzone przez naturę. I jest to kamień, który chroni Was przed negatywną energią. Skarb, skarby, tutaj jest mój skarb, który przyszedł jeszcze poprosić o smaczka. No coś niesamowitego, przepraszam Was, kochani. E, oczywiście e, malachit, jak Wam mówiłam, chroni przed negatywną energią, a szafir e, daje równo, równowagę i mądrość. Natomiast również tutaj pokazuję Wam kolejny kamień, czarny turpa, turmalin. Jest to typowe uziemienie i ochrona. Pamiętacie czarny turmalin, który jest podobny do węgielka. Możecie go nosić naprawdę w bardzo różnych miejscach. Możecie nosić jako kamień, aby zawsze był w zasięgu waszego wzroku. Kochani, jeszcze oprócz tego chciałabym Wam pokazać awenturyn, bo awenturyn jest takim kamieniem, którego jeszcze nie widzieliście. Ja mam tą wersję, bo są wersje niebieskie, są wersje zielone. Ja mam tą wersję zieloną. Słuchajcie, ten awenturyn jest takim połyskującym troszeczkę kamieniem. Ja przywiozłam te awenturyny moje z Anglii. Są bardzo ciekawym naszyjnikiem. Co prawda są y, umieszczone na nitkach, są to trzy sznury, ale jest to bardzo ciekawy y, wisior, bardzo ciekawe koraliki. Także awenturyn już y, widzicie. Słuchajcie, mamy też y, ten awanturyn, który zapewnia Wam cierpliwość, czyli jeżeli chcecie na przykład być bardziej cierpliwi, to polecam ten kamień jako ochrona dla byków. Tutaj wchodzą też takie kamienie jak agaty. Wiecie, że agaty mamy bardzo różne. Od takich agatów, te agaty mam chyba za czterdzieści lat. Pamiętacie? Takie były kiedyś, wiele, wiele lat temu sprzedawane nawet na targach, oczywiście w sklepach jubilerskich też, ale te agaty były wszędzie. Te agaty, ja nawet mam takie agaty, które są umieszczone na żyłce tutaj między srebrnymi takimi półkolami, które tworzą tak zwaną obrożę. Tamte agaty już kilka razy przewijałam, bo w pierwszej wersji były zawieszone na drucie, ten drut się ułamał. Bardzo intensywnie nosiłam te agaty, bardzo eksploatowałam jako młoda kobieta. Później właśnie nabyłam te agaty. Jak widzicie, wszystkie kolory praktycznie, jakie tylko można sobie wymarzyć, to są tutaj, to są te agaty. Oczywiście pamiętacie, że jeszcze mamy inne agaty, typu agat mszysty, to też jest agat, to też jest kamień szczęśliwy dla byka. Inny agat, zobaczcie, tu też jest agat mszysty. One są bardzo ciekawe. Agaty mogą być białe, brązowe, zielone. A to jest agat titanum, pierścionek z tak zwanym połyskiem, nierówny, jak gdyby ociosany. Bardzo ciekawy jest to kamień, na pewno widzieliście go nieraz. I to też jest kad-, wasz ochronny kamień, to też jest agat. Kochani moi, Ten agan, agat Was uspokaja, stwarza taką, taką aurę jak gdyby ochrony Waszego spokoju. Czasami tak jest, byki czasami żyją w wielkim stresie, zresztą jak wszyscy, jak wszystkie inne znaki, ale dajmy na to, byk żyje w wielkim stresie i potrzebuje ochrony. Słuchajcie, agan, agat, czarny turmalin, do tego awenturyn czy szmaragd i uwierzcie mi, macie fantastyczną ochronę przed, przed negatywną energią, przed, przed negatywną energią, kochani, i ludzi, sytuacji, jak słyszeliście zapewne, że człowiek w stresie powinien oglądać w akwarium ryby, bo to uspokaja. Tak samo podobnie wpływają na człowieka kamienie, które chronią, wyciszają, przede wszystkim przynoszą ukojenie. I ja w to wierzę, bo jak widzicie, na mnie wszystkie kamienie działają bardzo dobrze. Jestem em, zadowolona. Pamiętacie na pewno też kryształ górski, bo kryształ górski też jest takim kamieniem właśnie ochronnym y, dla wielu znaków, między innymi dla byka. Kryształ górski jest przezroczysty, jest bardzo dostępny i bardzo tani, kochani, bo ym, właściwie wszędzie, gdzie tylko możecie, yy, yy, w jakimkolwiek sklepie z kamieniami, kryształ górski jest zawsze. Są to takie, słuchajcie, kryształ, który jest nieobrobiony. Czasami są to takie, jak to mówi się, podobne są szczotki ametystowe. Również szczotki z kryształem górskim też można kupić, tak zwane geody. Są to kamienie, które właśnie żyją w kryształach. One są małe, duże. Ja na przykład z kryształu górskiego mam takie kolczyki, to są takie serduszka, też bardzo fajnie wyglądają na uszach. Z kryształu górskiego mam wiele rzeczy, wiele pierścionków, które są też, słuchajcie, dodatkiem, bo jeżeli mamy na przykład pierścionek z turkusem, to często się dodaje, albo pierścionek z kamieniem księżycowym, to też jako drugi kamień dodaje się. Pokazywałam Wam te moje pierścionki.
Często kryształ górski jest dodawany jako kolejny kamień. Kochani moi, też chciałam Wam jeszcze powiedzieć o lapisie lazuli. Jest to kamień naprawdę wyjątkowy. Lapis lazuli jest to taki kamień, który często jest mylony z innymi kamieniami. Lapis lazuli jest granatowy, ciemny. Opowiadałam Wam o tym kamieniu. Jest to kamień, który zachęca do, do głębokiej samoświadomości. Zatem, kochani, kierujmy się intuicją przede wszystkim w wyborze tak wielu kamieni, które są wokół nas, z którymi spotykamy się i czasami na giełdach kamieni w szczególności, w Polsce macie tego bardzo dużo, kochani, czasami są takie słoje z różnymi kamieniami. Włóżcie tam rękę i wyciągnijcie ten kamień, który jest, który Wam najbardziej się podoba i który chwyta za serce. I to jest to, to jest kamień, jakiego Wam potrzeba w danej sytuacji. Jak widzicie, moje, moja dzisiejsza stylizacja to jest muszla. Muszla, którą przywiozłam z nadmorza, zaprojektowałam sobie biżuterię. Jak widzicie, ona jest oprawiona w srebro, oczywiście tylko takim rantem. I tutaj mamy listeczek i kwiatek z, z pręcikami. Widzicie, jak to ciekawie wygląda. Oczywiście zawieszony jest tutaj, kochani, na białym koralu, bo białe korale też istnieją. Na usz, więc ta, ta, ta muszla, która jest, jak widzicie, w takim kolorze kremowo, troszeczkę beżowym. Od środku, od środka widzicie, że jest to muszla, ale zobaczcie, jak ona pasuje do mojej dzisiejszej stylizacji, jak wygląda ciekawie, jak pasuje do bursztynów. Widzieliście te bursztyny moje, prawda? Jak fajnie wygląda i razem współgra do, do jakiegoś ozdobnego szala w tym kolorze. Tutaj zobaczcie, tutaj mam dwie kuleczki bursztynowe. Jeden bursztyn ma zatopione łuski, jest kulą. Jeden bursztyn jest z tych jasnych, jest to starszy bursztyn, ale daje to bardzo ciekawą stylizację w połączeniu z na przykład z takim jedwabnym szalem. Zobaczcie, jak ciekawie można skomponować sobie biżuterię. Zobaczcie, jak to wszystko do siebie pasuje. No i oczywiście grubiutkie wróbelki. Ten motyw bardzo lubię i powiem Wam, że te kolczyki również sprawiają mi wiele radości, kiedy, kiedy je noszę. I tak podobnie zresztą jak szale, bo wiecie, w tej chwili jest troszeczkę chłodniej. U mnie w domu jest bardzo ciepło, ale kiedy, kiedy może gdzieś wychodzę, można, mam wiele różnych brosz bursztynowych lub innych srebrnych z innymi kamieniami. To wszystko zależy od szala i od stylizacji. Zobaczcie, jak można zmienić kreację, jak można to wszystko ozdobić, nawet, nawet w przypadku tak nieefektownej osoby jak ja, czyli tej babuni, jak powiedziano, czy tej osoby, która jest bardzo sztuczna. No tutaj polemizowałabym, bo powiem Wam, zresztą sami wiecie, że praktycznie oprócz kremu i podkładu na co dzień to nawet puder rzadko używam. Także z tą sztucznością to też polemizowałabym. Ale kochani, nie omieszkałam o tym wspomnieć, czyli zobaczcie, nawet taka babuleńka jak ja może dodać sobie szyku i, i jeszcze dorwać się do tak zwanej kamery i brylować, pokazując innym, jak można ozdobić swoją ładniejszą lub brzydszą fizjonomię, jak można przede wszystkim poprawić humor sobie. Bo dlaczego, dlaczego ja noszę biżuterię, dlaczego Dlaczego staram się zawsze mieć wyprasowane sukienki czy też bluzki, dlaczego staram się, aby wszystko było czyste i ładne, aby moje mankiety były zapięte i aby moja biżuteria była na miejscu, dlaczego ja staram się mieć lepsze lub gorsze fryzury, jak widzicie. Często widzicie mnie po basenie. Teraz jestem bardzo nieszczęśliwa, że ten basen mi przepada i nie mogę sobie popływać, ale dzisiaj w nocy bardzo cierpiałam z powodu tej ręki mojej nieszczęsnej po koronarografii i no nikomu nie życzę takich cierpień, jakie mnie prześladowały dzisiejszej nocy. Powiem Wam, że również walczyłam z torsjami i jakieś takie dziwne medyczne wody ze mnie wypływały, bardzo niesmaczne i typowe leki. Także umordowałam się dzisiaj okropnie, jak widzicie, wyglądam gorzej, ale nie omieszkałam się z Wami spotkać. Obiecałam wszystkim bykom i, i Wam, kochani, którzy chcecie mnie oglądać, którzy gościcie w moim domu, może codziennie, co by mnie bardzo cieszyło. Bardzo cieszę się, jeżeli mogę Was zaprosić i chociażby w takiej scenerii, wśród moich artefaktów, jak widzicie za mną i obok mnie, wśród różnych pięknych rzeczy dla mnie. Bardzo cieszę się, że Was mogę gościć u siebie. Kochani moi, zatem dzisiaj podziękuję już Wam. Jutro proszę napiszcie, jakie znaki zodiaku chcecie, aby Wam przedstawić. Mam nadzieję, że dostosuję się do waszych, do waszych życzeń i pamiętajcie, jutro pomimo tego, że nie mogę dźwigać i na pewno nie zrobię jakichś zakupów takich, które obciążałyby mnie w jakiś sposób i obciążały przede wszystkim moje ręce, z malutkim plecaczkiem wybieram się na targ staroci, bo jutro takowy jest. Jest bardzo ładna pogoda. U nas dzisiaj było osiem stopni. Byłam bez czapki nawet.
Było bardzo ciepło, byłyśmy z mamą na spacerze i na jakichś drobnych zakupach, takich, które mama mogła przywieźć w swoim wózeczku. Kochani, dlatego jutro wybieram się. Będzie to dla mnie taki poranny spacer, bo leżenie jednak, jestem jeszcze bardzo słaba, ale muszę też wychodzić i muszę przygotować się na następny tydzień, bo myślę, że w następnym tygodniu już będziecie mnie widzieć niestety w rozpuszczonych włosach, bo będą się suszyły. Moje włosy długo schną, nie wiem dlaczego tak jest, ale długo schną po basenie. I kochani, będą się suszyły, zatem musicie mi to wybaczyć. Zatem do jutra, do jutra wieczora i mam nadzieję, że coś Wam na pewno pięknego pokażę, bo już widziałam, że się szykują jakieś cudowności na targu staroci jak zawsze, a ponieważ będzie ciepło, to będzie więcej publiczności wystawiającej, bo publiczność oglądająca jest zawsze, kochani. Zatem jutro wieczorem pokażę Wam to, co ewentualnie zdobyłam, jakieś drobiażdżki i opowiem Wam o kolejnym znaku zodiaku, o takim, jaki, jaki zapragniecie. Zatem czekam na życzenia. Zmieści się jeden znak jutro, bo jak widzicie zawsze opowiadam jakieś prywatne swoje, jakieś prywatne historyjki. I kochani, przymierzam się do tego, żeby Wam pokazać, jak przechowuję biżuterię, bo to jest bardzo ważne. Na początku podchodziłam do tego niezbyt yy, z wielkim zaufaniem, aby tego typu yy, rzeczy pokazywać, ale powiem Wam, że ta biżuteria na co dzień, ona też yy, jest, yy, że tak powiem, wyjeżdża, wyjeżdża z sejfu i wjeżdża. Zatem to, co jest obok mnie, te, te palety, które mam, z podziałem, że tak powiem, na kolejne miejsca, oczywiście to wszystko Wam pokażę. Oczywiście te gabloty są podświetlane, ale tylko wtedy mam ogląd. Jeżeli sobie planuję jakąś bardziej wartościową biżuterię, oczywiście mówimy tutaj tylko o srebrnej, bo taką posiadam, kochani, to również Wam opowiem, O bardzo dobrych rozdzielaczach biżuterii. Opowiem Wam też o takich kuferkach, które łatwo można schować w sejfie i o rozdzielaczach, które są w IKEA, w sklepie IKEA i można je zakupić bez problemów. To są rozdzielacze na pierścionki, na bransoletki, okrągłe, podłużne, na korale. Te rzeczy są dostępne. Nawet sama myślałam, aby dokupić sobie do szuflad w mojej wielkiej szafie. Mówię tutaj o, o takich kamieniach, które nie mają, nie są oprawione w srebro, aby były podzielone i wiecie, jeżeli coś jest uporządkowane, to jest bardziej dla nas dostępne i częściej wtedy nosimy te rzeczy. Zatem o takim podziale, rozdzieleniu tej naszej biżuterii też z Wami porozmawiam, ale też zapowiadam, że będziemy robili ten abażur. I mam nadzieję, że zobaczycie, jak piękne dzieło mi wyjdzie i, i jak cudnie będzie później współgrało z lampą. To wszystko jeszcze musi się zmieścić w styczniu, bo nie wiem, całkiem możliwe, że albo w lutym, albo w marcu na krótki czas będę w Polsce. Mam tam sprawy do załatwienia. No wolałabym jak najpóźniej ze względu na to, że teraz macie, kochani, w Polsce przepiękną zimę, ale wiecie, dla starych ludzi jak ja, dla takich babuleniek, to jest um, śnieg utrudnia chodzenie. Zatem, bo u nas śniegu nie ma wcale, u nas jest ciepło. Zatem jak przyjadę, no to też wolałabym jak najpóźniej, ale to nie zależy ode mnie, tylko od spraw, które mamy do załatwienia. Zatem, kochani, do jutra, do jutra wieczora i na pewno będą artefakty, no chyba że się czymś tak zachwycę, że pokażę Wam wcześniej. Ale czekam na życzenia a propos znaków zodiaku i kamieni. Pozdrawiam Was wszystkich gorąco. Do zobaczenia jutro.